Dzisiaj, jeżeli pokazalibyście, pokazalibyśmy wszyscy w, w badaniach, w sondażach, czego chcemy, jak chcemy się zachowywać, no to i oni musieliby, chcąc nie chcąc, niezależnie od tego, że mają władzę i te wszystkie aparaty władzy, zacząć uwzględniać ten głos, bo baliby się ludzi, baliby się utraty jeszcze jednego punktu, jeszcze jednego punktu, jeszcze jednego punktu. To jest to trzymanie, które możemy im założyć. I nagle w badaniach im zacznie wychodzić, że Polacy nie są tacy jak oni i że Polacy wcale nie chcą się dawać zastraszać i wcale nie chcą kupować tych bredni, tych bajek, którymi w tych dniach jesteśmy faszerowani. Najgłupszą rzeczą, którą słyszę dzisiaj z ust PiSu, jest mówienie, że ci, którzy upominają się o prawa człowieka wobec migrantów, to są, to działają w interesie Łukaszenki. To jest po prostu kretynizm i odwracanie kota ogonem w sposób zupełnie bezczelny i, i no, absurdalny do bólu. Czy Łukaszenka dzisiaj może marzyć o czymś więcej niż o zdjęciach dzieciaków wywożonych do lasu przez Polską Straż Graniczną? Czy dzisiaj Łukaszenka potrzebuje czegoś więcej niż opowieści i to przekazywane przez ludzi z Czerwonego Krzyża, z, z U N H C R-u, których tam zaprasza na granicę i mówi, zobaczcie, jak Polacy ich traktują. Przecież on tego będzie używał i trąbił na cały świat, ale on przede wszystkim będzie używał tego wewnątrz swojego kraju do utrzymania swojej władzy. Bo podarowywanie mu przez Polskę tego typu obrazków jest w prosty sposób uderzeniem w białoruską opozycję, która mówi, my chcemy do Europy, my chcemy innych wartości, my nie chcemy tego zamordyzmu Baćki, my chcemy humanitaryzmu, my chcemy innego życia. I proszę bardzo, mówi mu Łukaszenka, pokazując w telewizji, macie to swoje inne życie. Zobaczcie, jak wygląda ta Europa. Tak właśnie wygląda, wywożą dzieci do lasu. Dzisiaj ci, którzy zachowują się w ten sposób wobec migrantów, to po prostu pożyteczni idioci Łukaszenki. Gdybyśmy byli państwem nie histerycznie biegającym, ale realizującym procedury, prawo, które ma, stanowczo, skutecznie, ale po ludzku. Wiele razy powtarzam, bezpieczeństwo nie wyklucza człowieczeństwa. To bylibyśmy w zupełnie innym miejscu. A tymczasem on dzisiaj może mieć satysfakcję, że my przekraczamy wszystkie granice wewnątrz siebie, bo on nas do tego przymusił. I dzisiaj musimy w tej sprawie mówić jasno i wyraźnie, otwartym tekstem, szczerze do bólu. Ja na taką szczerość się z wami umówiłem i takiej, i tego, i tej zasady zamierzam się trzymać. Będę wam mówił szczerze, bez oglądania się na sondaże, bez oglądania się, bez chowania głowy w piasek. Nie możemy powtórzyć tego błędu, który popełniła Platforma w piętnastym roku. Tak niektórzy z tych ludzi będą musieli być deportowani, w, bo nie przejdą procedury przyznawania ochrony międzynarodowej. Niektórzy zostaną, niektórzy zostaną deportowani, w to, ale to, to tylko mamy procedury.